Wygra albo numer, numer czterdzieści dziewięć, albo ten pierwszy od lewej.
Pięćdziesiąt.
Przed Państwem Konrad Jakimowicz, Black and White, Ostrowiec Świętokrzyski. Miejsce szóste. Na piątej pozycji został sklasyfikowany Mateusz Dziekan, Paco Lublin.
Jakoś nisko, nie? Ale...
Mateusz, stań po prawej stronie sceny. Nie, nie, po prawej stronie sceny stań po prawej, ale mojej prawej, ty po twojej lewej.
Jeszcze raz wielkie brawa, Mateusz Dziekan, Paco Lublin, miejsce piąte. Na czwartej pozycji zawody Pucharu Polski w kategorii męska sylwetka ukończył Jacek Kramek, Warszawskie Centrum Atletyki.
A, to, a tamten wyżej, jasne.
Jacek Kramek, czwarta pozycja w Pucharze Polski.
Stajesz po, po drugiej stronie sceny.
Jeszcze raz wielkie brawa dla Jacka. Jacek Kramek, Warszawskie Centrum Atletyki. Miejsce czwarte. I czas na czołową trójkę, proszę Państwa, na trzeciej pozycji tegoroczny Puchar Polski kończy Adrian Dziełak, Tytan Ostrołęka. Adrian Dziełak na miejscu trzecim.
Weź, żenujące to jest, co? No, po prostu... Sorry. Je- jeszcze niech wygra.
Miejsce trzecie, Adrian Dziełak, Ostrołęcki Tytan. Wielkie brawa, proszę Państwa. No i czas na... Już za chwilę poznamy zwycięzcę tej konkurencji. Na miejscu drugim, na miejscu drugim został sklasyfikowany Grzegorz Płaczkowski, Olimp Zabrze.
Wicemistrz świata, wicemistrzem Pucharu Polski. Proszę Państwa, chciałem tak sobie pomyślałem przed tą dekoracją, że generalnie ci wielcy mistrzowie obronili się na tym Pucharze Polski, zajęli czołowe miejsca, a atakujący zawodnicy, no troszkę dalej.
Drugie miejsce. Co?
A tutaj mamy pierwszą sensację. No, wicemistrz świata, wicemistrzem Pucharu Polski, ale tylko przypomnę, że on miał szczyt formy w Montrealu, no. Trudno ten szczyt formy utrzymywać bardzo długo w sportach sylwetkowych, no to Państwo wiecie. Także tutaj mamy pewną sensację.
Sensacja w Mińsku Mazowieckim. Grzegorz Płaczkowski, wicemistrz świata z Olimpu Zabrze na miejscu drugim. Wielkie brawa dla Grześka. To jeszcze raz podziękowania za te srebro. Mistrzostw świata przy okazji, proszę Państwa. Wielkie brawa. Proszę Państwa, zwycięzcą tegorocznego Pucharu Polski w kategorii męska sylwetka jest reprezentant klubu Violetta Bydgoszcz, Mariusz Janucik!